Witajcie, z tej strony Tabaluga. Dzisiaj nagrywamy Bee Swarma. Dawno nie było odcinka z mikrofonem, przez to, że chyba nawet tam pisałem, że zepsuł mi się mikrofon, ale już wróciłem. <laughs> Teraz będą nagrywki. Postaram się nagrywać codziennie teraz spróbuję, ale nie wiem, czy to mi wyjdzie, ale na pewno częściej będą odcinki niż poprzednio. No dobra, najpierw trzeba coś tutaj zrobić, nam tu gra każe. Nie wiem, o co tu chodzi. Climb hive. Kiedyś w to grałem, teraz coś nie ogarniam. Czuło. Open deck. Aha. Dzisiaj. A dobra, mam tam gdzieś prowadzi mnie. Chyba, czy tutaj? Open shop? Nie. Gdzie to się idzie, kurde? What the fuck? Tu? Nie. Ja źle przeczytałem. Jeszcze raz tam idę, poczekajcie na mnie. No przestań gadać. Gdzie miałem pójść, przepraszam bardzo. Do sklepu chyba tutaj. Open the egg menu. Gdzie jest egg menu? Tutaj mamy egg menu. And drag an egg to a basic. O. Egg to a hive, ok. Honeycomb, dobra. Tak. Common basic bee. Dobra. Tutaj questy jakieś. Collect. Tutaj, dobra. Czerwony miód? O kurna. O kurna, biedronka! Mała biedronka, nie ma ogonka. Dobra, nara, nara. Nie, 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 nie. No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, wait. O, dobra. Bij tam tą pszczołę. Bij tą. Biją tam. O kur... Dawaj, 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 no dawaj, dawaj, pszczoła, pszczoła, dawaj, dawaj, pszczoła. Dawaj jeszcze trochę. Dawaj, jeszcze jedno HP. Dobra. Git. Ile miodu. Ile miodu. Dobra, co to jest? Co to jest? Co to jest? Royal Jelly. Aha. Okej. Okej. Spoko. No dobra. Coś tutaj mam do zrobienia jeszcze dodatkowego oprócz zbierania tego miodu. Coś tutaj mogę jeszcze porobić. Zobaczmy te questy. Collect ten snowflake tokens. Dobra, to przy okazji collect Ale wszystko z kolei. Co to było? A, nie, co to był za dźwięk? Nie wiem, co to za dźwięki są jakieś dziwne. Dobra, zapełnimy to do końca i pójdziemy do sklepu na szybką sobie. Zobaczy się to, co tam się będzie można, se będę mógł kupić. Dawaj, jeszcze troszkę, jeszcze troszeczkę, dawaj, dawaj. Coś zebrałem, nie wiem co, dobra. Chodź, pszczółka. Chodź, pszczółecko, chodź. Chodź, chodź, idziemy odnieść miód. Miódy. Miąższ, nie, jak to się nazywa, nie wiem. Nie wiem, jak to się nazywa. Chodź tu, pszczółka, chodź, chodź. Rób mi miodek. No. No dobra, no to niech ona robi sobie miód tutaj, a ja pójdę, mam 300. Skąd ja w ogóle mam to? Nie. Nie wiem, skąd ja to mam. Gdzie to się kupuje? A tutaj się kupuje. Can't afford. A mogę wejść na tego? O, mogę, dobra. A nie mogę nic zakupić na razie, dobra. Gdzie się... A tam się kupowało chyba te pszczółki, bo tam widziałem... O tak, są jajka jakieś, no, no, no. Dobra, to idę tutaj kupić sobie pszczoły jakieś. Nie mogę... 1000 miodu! No to chodź, pszczółka, musisz powyrabiać mi miodu troszeczkę. Troszeczkę miodu. Miodku mi musisz mi narobić troszkę miodku. Beers... Bee Beers katalog. Ticket planter. Sticky sticker bundle. A to są chyba jakieś za robuxy. No chyba to są za robuxy, dobra. <sighs> Dawaj, pszczółka, dawaj, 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 lecisz, lecisz, lecisz. Lecisz, Marcinek. Dobra. Szczerze nie pamiętam naprawdę, jak się w to gra. Pamiętam tyle, że <laughs> się zbiera miód i kupuje nowe pszczoły. A tak poza tym to za bardzo nie pamiętam tej gry. Ale grało się w nią kiedyś, grało. Nawet teraz się w nią gra, ale już i tak chyba mniej osób gra w tą grę niż kiedyś. Może to mniejszą wezmę na przykład, o. Dawaj, pszczółkę. Co z tego dostanę? Co jestem? Jestem bardzo ciekawy, co z tego dostanę. Ready to hit. Aha. Po prostu.
To coś więcej daje? Nie, chyba nie. Nie, daje mniej. No zabieremy to. A to jest? Mario? Mario Bros? Dobra, chodź, idziemy kupić pszczółkę. Tutaj jest jakieś przejście, dobra. Dawaj szybko, rób mi miodu. Miodu mi rób. Rób mi honey. Dawaj. Kręć się tam. Kręcuj się tam. Ino się tam kręcuj. I mi wytwarzaj miodu. O. Dobra. I już się nie kręcuj tam. Już tyle mi wystarczy na razie. Uwaga, co dropnę? A, jeszcze się nie dropi nic, dobra, po prostu się kupuje jajka najpierw, dobra. Dobra. Co wyleci? Uuu, epicka! Dobra, spoko. Fajnie. Chodźcie. Chodźcie, nie wyrabiaj. Ty. Ja mam teraz 100. Myślałem, że to zrobiła tam ta pszczoła. A. A. A! Aha! Uderz piłkę golfową, żeby trafiła do dołka na... Gdzie to jest Dandelion Field? Dandelion Field. Da się jakoś tutaj mapę jakąś zobaczyć? Quest, Badges. Jak się strzela? Jak się tym strzela, halo? To trzeba wcisnąć. A chyba, że trzeba ten naładować ją najpierw na maksa. Tak, chyba trzeba na maksa naładować, dobra. Ładujemy ją, ładujemy. To naładujmy ją najpierw sobie tutaj. A, nie wiem, czy mi w ogóle starczy tego. O, czekaj. To się samo naładowało, dobra. O. Balony. No, ho, ho, poszło.
Nie wiem, czy to jest dobry ten, ale... O, dzięki za miodek. A już nie mam miejsca na miod, dobra. Znaczy na ten, na... Jak to się pole nazywało? To chyba był ten. Pył. Chyba to jest. Gdzie jest mój miód? Aha, ona 4... 400 ty robi. Ciekawe. Dobra. Pytanie, czy byłem dobry w golfa, czy nie. Sprawdzi to zaraz się. Okażę się to zaraz. Uwaga. No aha. Jest! Let's go, let's go, let's go. Darmowy miód. O, jelly beansy. Nie wiem, co to dzieje, co to robi. Mnie napierdalają we mnie tymi fasolami. Fasola! Fasola! Chyba nie na tej mapie to miałem golfem trafić. No chyba nie na tej mapie. O, mogę kupić nową tą pszczółkę. Pszczółkę mogę nową kupić. To kup. A, za 2,5 tysiąca teraz, dobra, to się drożeje, dobra. Nawet nie zauważyłem. Dobra, zbieramy te jelly beans, może się przydadzą wkrótce. Takie będę marnował teraz. Ps. O Jezu, jak daleko rzucają one. O dawaj, rzuć to, kurde. O, dziękuję bardzo. Dawaj, o, dawaj to śmieciu, ty. Gdzie? No to wygląda, jakby miał musztardę i ketchup na sobie. <laughs> Brat w musztardę wlazł. Ty gdzie tam idziesz? O, nie zauważyłem, że ja nie mam już miejsca, dobra. Może będę mógł nowy plecak kupić. Dawaj, rób miodek. Rób mi miodek. Rób, rób, rób. A ja mogę na przykład ten, wyjść sobie stąd, ja nie będę mi... Nie, muszę tutaj stać, dobra. To najważniejsze, że to wiem przynajmniej. Dobra. Spoko. To mi za 0 będzie robić. Nie wiem, skąd ona te 50 wzięła, ale dobra. Znaczy te 15, ale dobra. Nie wiem, co się bardziej opłaca. Kolekt stóp. Aha. Nie, kupmy na razie ten. Więcej, żeby było miejsca. 1050, panie, to teraz trzeba na pewno kupić tamto. A czekaj, mi nie stać przypadkiem na tamto? To chyba 800 kosztowało. Dziękuję. Dzięki.
Dobra, ale fajnie tak powrócić do tej gierki, naprawdę. Przypominają mi się aż stare czasy. Co prawda ja za dużo lat nie mam, no ale jak byłem młodszy, to w to prawie codziennie grałem. Jak wracałem z przedszkola, to prawie zawsze odpalałem Robloxa i napierdalałem w niego. No. A teraz to już rzadziej Robloxa odpalam, bardziej nagrywam, gramy w na przykład, nie wiem, jakieś gry na Steamie. Czy na przykład jakieś Tower Defense, czy coś w tym stylu. Już mi się symulatory powoli nudzą. No ale zawsze fajnie powrócić do nich. <sighs> Stare czasy. Podkopuję tą piłkę. Nie, nie ma. Nie ma wychodzenia stąd. Wydupiej mnie stąd, kurde. O, sprzątamy. No ma uśmiech piękny. Ja się uśmiecham. <laughs> Cute Nathan. Ksiądz Nathan. Bogdan Bonner. O, dobra. Jezus, co tu się... Co, przepraszam, Marcza? A, dobra. Co tu się dzieje? No tutaj się nie... Nie, ja idę tam. Bye, bye. Do widzenia. O, akurat się Lady Pug. Biedronka. Biedronka i czarny kot. A patrz, bijcie ją, bijcie ją, bijcie ją. Bijcie ją, bijcie ją. O Jezu, już nie ma miejsca. A to gdzie ja ten miód zbiera? A, bo to jest ogólnie miód, dobra. No i pa, przychodzi tutaj ta. Dobra, tutaj przychodzę. Muszę teraz chyba będę teraz zbierał na nową pszczołę. To jest moja pszczółka? Chyba to jest moja pszczoła. Ja, moja pszczoła. To nie moja pszczoła chyba. A nie, jednak moja pszczoła. Ja. Moja pszczoła tylko się zbugowała. No dobra. Dobra, spoko. To make honey, collect pollen from flower fields. Okej, wiem, jak to działa. <gasps> Snowflake. Dobra, ile jeszcze tych snowflake'ów mam zebrać? 5. Git.
Co to jest tam na górze? To jest jakiś ticket chyba. Tak, to jest jakiś ticket, co to jest tam? O co z tym chodzi? Znaczy to chyba płotek jest, tak? Mam rozumieć? O, mogę to uderzyć czy nie? Aha, muszę blisko stać tego, to bez sensu jest. Ja miałem tutaj wskoczyć, dobra. Ja tam się dostać. A co gdyby tutaj... O, na przykład, dobra. Thank you very much. Nie wiem, co to mi dało. A, nie, wiem, co w sumie to mi dało. To mi dało ticketa jakiegoś, ale jakiego to ja nie mam pojęcia. Nie ma tu chyba napisanego. Nie będzie tutaj napisane raczej. A mogę przez to przejść w ogóle? Mogę. No to what the fuck. Dobra. A może tutaj... A tutaj się nie kupuje za te takie? 100 honey. Okej. Aha, cukierka to się kupuje, dobra, Jezus. No, wydałem na niepotrzebną rzecz, ale trudno. Czasami tak się dzieją. Dobra. Zbierzemy ostatni miód. Kupimy nową pszczołę i w następnym odcinku już... O, co to jest? I w następnym odcinku już będziemy sunąć się dalej, jeśli chodzi o tego symulatora. No dobra. Ostatni nektar zbieram. Nie no. Pyłki, nektar, jak to się nazywa, nie wiem. O, pszczoła mi zdobyła kolejny poziom, moja pszczółka. Pszczółki. Róbcie mi miód, a ja w tym czasie sobie przeczytam tutaj. Satisfied bee are always full with the finest honey. If you're lucky, it will say so. Aha. Czyli zadowolona pszczółka. Okej, bardzo się cieszę, że jest zadowolona z mojej pracy. Dobra, z pracy tutaj. Też jestem zadowolony, że tak dobrze pracuję. Tak. Dobra. Tutaj tak, o. Ile tu rzeczy, Boże. Dobra, kolejna pszczoła. No dobra, niech będzie. No dobra. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Naura.
They'll be calling me royalty.